Siemanko, z tej strony Marcin i Piotrek. Witamy w kolejnym odcinku DecaExpert, w którym dowiecie się, jak rozpocząć swoją przygodę z wędkarstwem.
Znajdujemy się w Pogórzu na terenie koła wędkarskiego Beskid, któremu bardzo serdecznie dziękujemy za udostępnienie ich stawów na potrzeby dzisiejszego odcinka.
Jeżeli chcesz rozpocząć swoją przygodę z wędkarstwem, ten film jest właśnie dla Ciebie. Rozpoczęcie rozkładania wędki zaczynamy od wyciągnięcia korka w górnej jej części. Następnie wysuwamy szczytówkę oraz blokujemy lekko kolejne segmenty. Uważamy, aby pomiędzy łączenia kolejnej części nie dostawały się zabrudzenia, które mogłyby je uszkodzić lub utrudnić ponowne złożenie. W jaki sposób powinniśmy dobrać zestaw spławikowy? Sprawdzamy informacje umieszczone na przygotowanym zestawie. Przede wszystkim jego długość, aby móc odpowiednio dostosować jego wymiary do posiadanego wędziska. W tym przypadku producent informuje nas o długości wynoszącej siedem metrów. Ponieważ nasza wędka ma długość sześć metrów, musimy go skrócić tak, aby haczyk znajdował się około dwudziestu do trzydziestu centymetrów od dolnego korka wędki. Zachowanie odpowiedniej długości zestawu spławikowego ułatwi nam jego zarzucanie oraz holowanie ryby. Po obcięciu zestawu do żądanej długości wiążemy koniec żyłki do szczytówki wędki. Prawidłowe przygotowanie zanęty. Sprawdzamy informacje zawarte na opakowaniu. Możemy z niego odczytać, że do odpowiedniego nasączenia wodą naszej zanęty powinniśmy na każdej jej dwa kilogramy wlać około siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody. Jak prawidłowo to zrobić? Wsypujemy zanętę do wiadra, następnie mieszamy jej składniki. Po wstępnym wymieszaniu dolewamy sukcesywnie wody do osiągnięcia kleistej formy. Uważajmy przed nadmiernym nasączeniem zanęty wodą, co uniemożliwiłoby przyszłą odpowiednią pracę mieszanki. Po uformowaniu kul wrzucamy je w obszar naszego wędkowania.
Połknięcie haczyka przez rybę jest sygnalizowane zatopieniem się spławika pod wodę. Czasami spławik podnosi się ponad powierzchnię wody, co również informuje o braniu ryby, na przykład leszczy. Powinniśmy wtedy wykonać szybki ruch wędką do góry, aby skutecznie zaciąć rybę. Hol ryby prowadzimy z stałą kontrolą ujęcia wędki i naprężenia żyłki, aby uniknąć zerwania zestawu lub odczepienia się ryby z haczyka. Mniejsze ryby możemy wyciągać z wody na wędce, natomiast większe podbierakiem. Odpięcie ryby z haczyka wykonujemy tak zwanym wypychaczem. Odczepioną rybę umieszczamy delikatnie w siatce przymocowanej do brzegu.
Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę.
Z wędkarskimi pozdrowieniami i połamania wędki na takiej rybie. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.